Jesteś początkującym programistą i szukasz pierwszej pracy w IT? A może już przetarłeś pierwsze szlaki, ale nadal masz problemy ze złożonymi aplikacjami biznesowymi, które komunikują się z różnymi systemami, ponieważ nie wiesz, jakie dane są przemieniane i jak je czytać? Ten kurs może być dla Ciebie. Nazywam się Witold Mrozek i od ponad 10 lat jestem programistą Java, a od ponad 3 lat prowadzę kursy dla osób, które starają się przebranżowić i zostać programistami. Znajomość języka programowania nie wystarczy, aby pisać prosto i skutecznie aplikacje biznesowe. Wymagana jest znajomość takich rzeczy jak bazy danych, formaty plików czy usług sieciowych. Z tego względu format JSON i XML wydaje się obowiązkową pozycją do nauczenia przez programistę, aby mógł skupić się na tym, co najistotniejsze w takich kwestiach, czyli na modelowaniu danych, a nie zastanawianiu się, jaką składnię zastosować, ewentualnie jakie błędy poprawić. Ten kurs zawiera wszystkie elementy niezbędne do zrozumienia i posługiwania się zarówno XML-em, jak i JSON-em, dzięki czemu będziesz mógł przejść do tworzenia prostych, jak i tych bardziej złożonych modeli danych w swojej aplikacji. Dzięki kursowi poznasz struktury formatów, z którymi niemal na pewno będziesz miał styczność w zawodowym świecie. Pomoże Ci w odczytywaniu i tworzeniu modeli danych, a także zarządzaniu konfiguracją w aplikacjach, z którymi będziesz pracował lub będziesz je utrzymywał. Do zobaczenia na kursie.